Pokażę Wam trzy tipy, jak dobrze strzelać rzuty karne. Pierwszy tip to jest po ziemi techniczny. Bo naj, najlepiej dać tą piłkę do boku, bo wtedy bramkarz nie ma szans. O właśnie tak. Drugim tipem jest walnięcie po prostu mocno. Bramkarz wtedy nie ma szans, bo piłka uderzona mocno leci szybko. Ostatnim tipem jest techniczne uderzenie. Oto techniczne uderzenie jest o tyle dobre, że bramkarz może obronić, ale nie musi.